No witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Atomic Heart. Mam nadzieję, że dzisiaj w końcu uda nam się zrobić ten ostatni pojemnik i będziemy mogli iść dalej. Wyłączyłem całkowicie V-Sync, zrobiłem sobie limit F P S-u w R T S S, bo powiem tak, różnica jest w input lagu dosyć znacząca. Ten tearing może będziecie widzieć, może nie. Whatever. Anyway. Mm, dobra. Do dzieła.
W pewnej chwili poważnie zwątpiłem w użyteczność nauki i prawie... prawie się pod...
A, u góry nic nie ma. Hej. O, ale wysławi coś. Trzy. Kolekcjoner złomu normalnie. Ekipa już czeka. O. O. Ten zamach za długo trwa. Eee. Nie chcę tam nawet wskakiwać. <gasps> O nie. Dobra, jak już tu jesteś, to...
Co ty na to?
Lubisz to? Tak myślałem. Paruwo. Chodźmy tu sprawdzić. O, no to samo wyszło. O, hakowanko.
Słyszałeś to?
Słyszę wszystko to, co wy, majorze.
I co o tym sądzisz?
O skwary!
Cicho do cholery! Przed nami jest coś groźnego. I to mój pieprzony tekst.
Istotnie, niemniej może nam się przydać ten pojemnik pestycydu polimerowego.
Mhm. Tam coś jest. I to coś na nas czeka. A, tutaj wróciliśmy. Dobra.
Uwaga! Przypominamy, że niedozwolone nagrywanie oraz ukopienie badań eksperymentalnych stanowi zbrodnię przeciwko partii komunistycznej i jest karane śmiercią.
Szlak!
Nie!
Pogrzało cię? To jakiś żart?
Łatwo, łatwo można go obudzić. Za dwie godziny, kiedy stężenie pestycydów spadnie poniżej krytycznego poziomu, obudzi się.
Potrzebuję pojemnika z pestycydem.
Je- jeden jest tam, tam w środku. Musisz znaleźć ten z oznaczeniem P A czterysta. Wywalimy skurwiela w kosmos, a potem możesz sobie brać, co tylko zechcesz.
Dobra, niech ci będzie. Ale czy pojemnik się nie zniszczy?
Kurwa! Pompa! Barszcz trzeba nieustannie spryskiwać. Prawie nam się skończył P A czterysta. Musisz znaleźć ten pojemnik z polimerem. I to już!
Tak, jasne, pojemnik. Może byś mi tak chociaż powiedział, jak wygląda.
To żółty, taki jakby walec. Znajdź ten żółty pojemnik, albo będziemy w dupie.
Gdzie mam znaleźć ten żółty pojemnik?
To pojemnik z polimerem, majorze. Zawsze są żółte. Nie powinno być go trudno znaleźć.
No dobra. Miałeś miał rację. Pimpek siadł. <laughs> Nie lubię takich główien.
Uwaga! Można już składać wnioski o wpisanie do kolejki na licytacje pracujące.
Wpis numer jeden, szesnastego kwietnia. Mutacje. Pimpek siad! Zły pies! Co ja mówiłem?
Rety, ale to ogromne. Po kiego mieliby coś takiego robić?
Był to nieoczekiwany rezultat śmiałego eksperymentu naukowego.
Wy jajogłowi i te wasze pierdolone, śmiałe eksperymenty.
A, mutacje wywołane przez polimer postępują. Po miesiącu obserwacji osobnika C P trzysta osiemdziesiąt osiem, kryptonim Barszcz, zauważyłem u niego niecodzienne zachowanie.
Uspokój się!
Roślina odżywia się poprzez endocytozę i wypracowała sposób na ustalenie, skąd otrzyma mieszankę składników odżywczych, dzięki czemu wyciąga w tym kierunku łodygę. Kochanie, co na obiad?
Mimry z mimrami.
Poziom pestycydu obniżony do dziesięciu procent.
Hej, Charles. To chujowo, prawda?
Kiedy tylko barszcz przestanie być opryskiwany nawozem, obudzi się.
I rozpieprzy tu wszystko w koło. Włącznie z nami.
Uuu, straciłeś głowę do tego wszystkiego.
To jest ten żółty pojemnik, którego szukamy? Jaja sobie robisz?
Gdzieś tu powinien być mniejszy.
Mam kurwa nadzieję. Tu nie ma nic innego. Dobra, olać, zabierzemy cały jebany zbiornik. Powinno wystarczyć na rozpieprzenie tego cyrku.
Rzeczy samej.
Mam taką nadzieję.
Dla pracowników niższej klasy społecznej. Pozostałych pracowników prosi się o pozostanie na stanowiskach.
Dobra, hacking.
List numer dwa, dziewiętnastego kwietnia. Badam e, cząstki barszczu pod mikroskopem. E, Pimpek! Zauważyłem, że geny śluzowców stały się dominujące. Endocytoza została, cholera, ograniczona. To... no cóż,
Mhm.
to wyjaśnia sposób, w jaki roślina się odżywia. Na przykład chwytając pokarm łodygami. Chwileczkę. Pimpek, co ty jesz tym razem? Zostaw! Zły pies! Wracając do tematu. Później do tego wrócę.
I co ja mam z tym zrobić?
Piwo wodorowe.
Hmm. Sobie ktoś to wymyślił.
Poziom pestycydu obniżony do ośmiu procent.
Kurwa!
Uwaga! Wskazanki numer siedem zero cztery pięć pięć siedem A, dziewięć zero siedem cztery cztery K oraz cztery siedem pięć trzy trzy dwa S. Wasze wyroki uległy zmianie wskutek ponownego rozpatrzenia sprawy. Prosimy przekazać wyposażenie przełożonemu i zgłosić się do kontroli społecznej. Powtarzam.
Tam mam doskoczyć jakoś? A, dobra, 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 dobra. O, Jezus, jeszcze bym utknął znowu. Chciałbym z tobą pogadać, ale czas mnie goni, wiesz? Nie!
Poziom pestycydu obniżony do sześciu procent.
Musimy się pośpieszyć.
Na skwary próbuję!
Eee... No dobra, ale czemu? Ech.
Poziom pestycydu obniżony do czterech procent.
Sytuacja jest krytyczna.
Gdzie ten pacjent z pompą? Rzucił robotę czy co?
Poziom pestycydu obniżony do dwóch procent.
Wszyscy zginiemy!
Dla mnie spoko. Ty pierwszy. Ech. Co tak kurwa długo? Udław się pestycydami, skurwielu. Dobra, przerwa na fajkę.
Znaleźliście pojemnik? Skończył się P A czterysta. Musimy szybko coś wykombinować, inaczej po nas.
Spokojnie, kolej, znalazłem. Spójrz tam, oto twój pojemnik. Wiesz, jak trudno go było tam wtarabanić?
Pracownik numer
Kurwa, nie tak! To go nie zabije! Miałaś go wysadzić w powietrze!
Cholera, to co teraz robimy? Obudził się!
Trzeba podpalić polimer! Daj papierosa!
Można podpalić polimer papierosem?
Ten! Tak jest! Giń, kutasie!
Kurwa mać, odwaliło mu!
Uhohoho.
Jest wściekły! Musimy uciekać zanim... Czekaj!
Kurwa mać! O kurwa! Moja noga! Żyjesz, stary?
Ta! Udało się! Szlag sadzonki, wstawaj!
Noga mi utknęła. Strzelaj do cholery!
Jest ich za dużo! Szybko!
Próbuję!
Jak nas dorwą, to po nas!
Mógłbyś lepiej celować?
Już prawie tu są! Wstawaj, wstawaj!
Próbuję, próbuję!
Nie, nie!
Kurwa!
Pomóż mi! Zdejmij to ze mnie! A, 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 a!
Trzymaj się, koleś! Nadchodzę!
O kurwa! Pieprzony pojemnik, cóż, zawsze to coś!
Zmutował!
Co ty nie powiesz? Odskwar! Złaź ze mnie! Ja pierdolę, to było powalone!
Bardzo powalone.
Naprawdę nie macie tu nic lepszego do roboty niż produkowanie wielkich morderczych krzaków?
Droga do odkryć naukowych jest naszpikowana pułapkami. Nie myli się tylko ten, co nic nie robi.
Aha. Tak jak ja i Pietrow.
Ale go wysadził. I mnie też przy okazji. Jezus, nagle nie potrafisz na to wskoczyć? On nagle na to nie umie wskoczyć. Na czym on się tak blokuje? Tam nic nie ma, ej. Co mnie tam znowu zablokowało? To jest popierniczone. Chciałem sobie tam wejść na górę i bym do nich walił, ale...
Dobra, spadamy stąd, bo szlak mnie trafi normalnie. Blokuje się na kuźwa jakiejś przeszkodzie, co ma dziesięć centymetrów wysokości, nie? Ech.
Podoba ci się nasz krzak, ogierze? Jest taki uroczy.
O czym ty w ogóle gadasz? Jaki krzak?
Ten, z którego wziąłeś pojemnik z polimerem, przystojniaku.
Masz na myśli ten przerośnięty barszcz? Co w nim uroczego?
Podoba mi się, jak swoimi pędami dusi ludzi. Pękają jak folia bąbelkowa. To takie słodkie.
Powiedz jeszcze coś popieprzonego o zabijaniu ludzi, a zrobię w tobie nową dziurę.
Nie, nie zrobisz, ogierze. Kto by cię wtedy zadowalał?
To wyrwę ci moduł głosowy, żebyś się w końcu zamknęła.
Pszczoły.
Lub.
Okej. Sporo tego się odnowiło. Save.
Zapisywanie danych.
Spadamy.
Charles, nie ganiali tak wokół tej brzozy cały czas, prawda?
Prawda, brzoza jest przede wszystkim symbolem, chociaż wymaga uważnej pielęgnacji co dwa dni.
Czyli co drugi dzień trzeba latać po kompleksie i znosić cztery różne pojemniki? Ach, ale upierdliwe.
No, u nas też brzoza jest pewnym symbolem. W końcu.
Podłączono pojemnik z kriopolimerem.
Świetnie. Brzoza odmarza.
Przywrócono optymalną temperaturę.
Podłączono pojemnik z pestycydem polimerowym.
No.
Roślinna prądnica P E S cztery pełną sprawność.
Gotowe. Brama otwarta. Teraz możemy opuścić kompleks Wawiłow.
No kurwa w końcu. Jak zobaczę jeszcze jeden pojemnik, chyba...
Też tak sądzę.
Udało nam się, towarzyszu majorze.
Weź na wstrzymanie, rękawico. To mnie się udało.
Zapewniałem moralne wsparcie.
Jak tam sobie chcesz. No może trochę pomogłeś. Jak się czujesz?
To pytanie w zasadzie nie ma do mnie zastosowania, ale dziękuję za troskę. Nic mi nie jest. I czy możemy już stąd wyjść?
Pewnie.
Idziemy.
Nie za bardzo mam ochotę tu zostawać.
Nara, frajerzy.
Charles, jak umarł Hariton Zacharow?
W tajemniczych okolicznościach. Tylko doktor Seczenow zna szczegóły jego śmierci.
O, osiągnięcia działają. Cud.
W tajemniczych okolicznościach, co? Doktor Seczenow naprawdę nic nikomu nie powiedział?
Nie do końca. Podobno profesor Zacharow poślizgnął się i wpadł do kadzi pełnej szkodliwego eksperymentalnego neuropolimeru.
O kurde, biedaczysko. A co w tym niby tajemniczego?
Niektórzy mają wątpliwości co do niektórych elementów tej wersji.
Takich jak?
Wskutek dziwnego zbiegu okoliczności nie zachowało się żadne nagranie z chwili wypadku, chociaż laboratoria są nieustannie monitorowane.
Cóż, zdarza się, nie? Czasem kamery się psują, albo dane się nie zapisują.
To jak najbardziej możliwe. Dziwne jest też, że tamten polimer w ogóle nie jest szkodliwy. Nie ma mowy, by kogoś zabił. Sam lubisz w nim pływać.
A, dobra, ale może tamten był jakąś eksperymentalną próbką czy coś. W sensie niebezpieczną odmianą.
To też jak najbardziej możliwe. Ale czy profesor Zacharow nie wiedziałby, czy eksperymentalna próbka, nad którą pracował, jest groźna? W końcu sam stworzył ten polimer, wspólnie z doktorem Seczenowem.
Strasznie to popieprzone.
Chyba ten nasz doktorek wrzucił tego tamtego. Przypadkiem, oczywiście. Wszelkie takie odkrycia, wynalazki to przecież jest sława, pieniądzory i co tylko, więc po co dzielić się na dwóch, jak można całość zgarnąć dla siebie.
Musimy się udać na stację Lesnaja i pojechać pociągiem w kierunku na Słoneczną. Stamtąd pójdziemy na piechotę.
A gdzie mamy znaleźć tę stację?
Jest na drugim końcu wsi, w której jesteśmy obecnie.
To w drogę.
Zapisywanie danych.
Dobra, i tutaj sądzę, że możemy sobie zakończyć. W końcu te pojemniki ogarnęliśmy. Ponownie było sporo, za przeproszeniem, rozpierdolu. Także jestem ciekaw, co czeka nas już na tej powierzchni. Słyszę jakieś ćwierkające ptaszki, więc powinno być sympatycznie. Ale to w następnym odcinku. W tym z mojej strony to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. A jeżeli wam się film spodobał, zostawcie łapę w górę. Jeżeli nie, zostawcie łapę w dół. A jeżeli jeszcze mojego kanału nie subskrybujecie, zróbcie to teraz, koniecznie ze dzwoneczkiem, aby kolejnego filmu nie przegapić. Trzymajcie się. Peace. Yo, yo.